Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na losowaniu e, grup na lidze futhax kropka p l. Jest to oczywiście Liga Futsala. Razem dzisiaj ze mną jest Bless, administrator forum,
Witam, witam serdecznie.
i Kanonier, nasz gość z R S A.
Witam wszystkich.
Komentator.
To panowie, y, oddaję wam głos. Możecie tam trochę powiedzieć o drużynach. No, ja się na razie rozłączam tak trochę.
Tylko mam jeszcze stream offline, więc nie wiem co tam.
Na chwilę obecną też mam myślę offline.
No to zrestartujcie. Zrestartujcie, zresetujcie, odświeżcie.
Nic.
Użytkownicy widzę też tutaj na showcie nie mają.
No, coś się załaduje. Loading stream. Dobra, jest, dobra, witam, witam. Jeszcze raz, jeśli nie słyszeli.
O to chodziło. To ja myślę, że od razu możemy przejść do pierwszej drużyny. Tutaj powinien lecieć taki pasek pod kapeluszem, że losujemy kolejnością drużyna A do grupy pierwszej, drużyna B do grupy drugiej, potem następna drużyna do A, następna do B. No wiadomo, o co chodzi. Bez owijania w bawełnę wylosujemy pierwszą drużynę. Bless, Bless i Kanonier, powiedzcie nam coś o, o tej, o tej drużynie, o tej, o tej reprezentacji.
Nie wiem.
Hiszpania jest głównie zbudowana z zawodników z Real Soccera, bardzo znanych, Mario Balotelli obecnie zbanowany, ale na przykład Ronaldo siedem grał, reprezentował polską reprezentację w Nations Cup dwadzieścia jeden. No niestety odpadliśmy z tego, ale nie o tym teraz rozmawiamy. To są bardzo gwiazdy R S-u, takie jak Kebab czy Tejo. No wydaje mi się, że jak... Znaczy nie wiem jak, jaki jest ich poziom, jaki poziom przedstawiają na futsalu, ale myślę, że no, że zajdą daleko.
Jeszcze chciałem też powiedzieć, że razem grają na różnych ligach, też zgranie jest na pewno i to już nie jest zespół z łapanki, tylko jacyś tam znajomi dużo czasu ze sobą spędzają w graniu, jakieś tam na pewno jest i potencjał też jest i myślę, że coś mogą ugrać w tych mistrzostwach. Też chciałem powiedzieć, że to nie jest cztery na cztery, tylko trzy na trzy, coś odejście od codzienności i może fajnie, fajnie może to wszystko wyglądać. Ciekawy jestem, jak się zaprezentują. To, jedziemy z drugą?
Tak to będziemy losować pierwszą drużynę grupy B.
No, możemy losować drugą drużynę, którą będzie reprezentacja. Następną drużyną jest reprezentacja Niemiec i trafia do grupy B.
No to też wiele znanych, wiele znanych postaci, jak na przykład Shogun czy Spartacus, R V D i także Troll.
Drużyna Niemiec.
X jest dla mnie na przykład nowy, ale głównie handlowcy z tego co widzę.
Hmm, zawodnicy Henda, tak. Bandy nie są im obce na pewno.
Też, też na R S-ie Spartacus też się czasami pojawi. Na pewno jakieś doświadczenie mają już, więc myślę, że no będą ciężkim rywalem.
Patrząc na składy pozostałych ekip, naprawdę, naprawdę mocna, mocna drużyna, może sporo namieszać. Stawiałbym na takiego czarnego konia na nich i na pewno, na pewno nie będą na dole tabeli.
To przejdziemy do następnej reprezentacji, która trafi do grupy A. Następną reprezentacją są Czechy i trafiają do grupy A.
Ja może powiem coś o Czechach. Zawodnicy kompletnie nieznani przeze mnie. Na, na Futhaxie też yy, sporo nowych zawodników. Yy, nie wiem, stawiałbym, że nie jest jakaś to mocna ekipa, chociaż nie chcę tutaj nic kłamać. Mogą, mogą, mogą coś namieszać, no to jest pewne. Już nieraz byliśmy świadkami, że słabsze ekipy ogrywały te mocniejsze. Jak to, póki piłka w grze, wszystko jest możliwe, więc
Tak, tak, również nie kojarzę właśnie tych ników. Yy, są nowe, przynajmniej dla mnie, no ale może, może coś nawojują.
tam Zatochę tutaj też znany, na pewno przez wszystkich. Cavani.
To losujemy następną drużynę. Jest to reprezentacja, reprezentacja Szwecji i trafia ona, jak wynika z naszego ustawienia losowania, do grupy B.
Reprezentacja Szwecji jako ostatnia się zapisała na, na, nasz, na nasze mistrzostwa. To jest ogólnie cały zespół z Biga, prowadzony przez Tio Dawidka i różni zawodnicy grają na Bigu, Tio gra na R S-ie, na pewno zgrani są. Co tu mogę jeszcze o nich powiedzieć? No, chcą namieszać na pewno, chcieli nam pokazać, że odejście od y, grupy, tam teamy na bandach, na pewno mogą namieszać. Spore zgranie z Biga. Ograni są.
Tak, wydaje mi się, że oni właśnie tutaj namieszają dość dużo.
Skład, skład Tio, Masa, Kubashi, Polak Duży, Ground i Slawa. Wszyscy, wszyscy znani na pewno potencjał w nim drzemy.
Dokładnie tak. Myślę, że naprawdę będą ciężkim rywalem do ogrania przez każdą drużynę, która się która będzie reprezentować.
Stawiał, stawiałbym ich tu na faworytów grupy.
A więc przechodzimy do następnej reprezentacji. Reprezentacja Belgii trafia oczywiście do grupy A.
Belgia. Kapitanem jest Paweł. Reszta zawodników jest w środę. Chorwacja, Łachu siedem i Reds.
Typowi zawodnicy futsala sporo, sporo czasu, sporo przebywają na mapach futsala, więc na pewno na pewno mają potencjał, ograni są z mapą. Chociaż trzy v trzy, a trzy v cztery też, cztery v trzy, Boże, cztery v cztery, a trzy v trzy to też jest różnica. Jestem ciekawy, jak się zaprezentują.
Tak jak mówisz, mapę właśnie dobrze znają, więc nie powinni mieć problemu tutaj z, z drużynami z R S-a czy z innych form.
Jestem ciekawy, jak z graniem, ze zgraniem.
W takim, w takim razie przejdźmy do następnej reprezentacji. Jest to reprezentacja Włoch i trafia do grupy B.
Kapitanem drużyny jest Rico, dalej Joe, Mort, Król Julian i Wranges.
Madagaskar. <laughs> Zespół Madagaskaru dawno były.
Tak właśnie tutaj są.
Potencjał mają, zgrani są, yy, grali razem w jednym klubie. Ale jak, jak wyjdzie to?
O ile się nie mylę, to Rico to jest Kules, tak, na R S-ie.
Tak, Kuleks, Kuleks z Resa.
A najprawdopodobniej Król Julian to jest człowiek z Kurde, także z R S-a. To tych kojarzę, a reszta, reszta zagadka dla mnie, nie znam ich.
To przejdźmy do następnej reprezentacji, która trafi do grupy A. A jest to reprezentacja Serbii.
Kapitanem drużyny Serbii jest Sewek, dalej jest Loka, Morrow i Fresh.
Ogólnie nie powinni zostać dopuszczeni do mistrzostw. Gracz Loka został zbanowany ostatnimi dniami. I nie wiem, daliśmy im trochę czasu na znalezienie kolejnego zawodnika z zastępstwie z Lokę. Duże, duże tutaj spiny były przez to, że dostał bana i nie wiadomo, jak to się dalej potoczy. Jestem ciekaw, jestem ciekaw.
Tutaj jak mówił Blair, właśnie jeden zawodnik został zbanowany i, i zobaczymy, czy znajdą kogoś czwartego do reprezentowania barw Serbii, czy też zrezygnują.
W takim razie następna reprezentacja jest to reprezentacja San Marino i trafia do grupy B.
San Marino, no, mój zespół.
Reprezentacja San Marino. Oczywiście kapitanem jest Bless. Reszta Bless Master, Garibaldi, Matt.
Nowy na, no, no, większość zawodników nowy na, na futsalu z, razem z Garibaldim. No, graliśmy razem już tam w kilku teamach, jakieś tam zgranie na pewno mamy, ale Matt, Master. Matt też coś już tu grywa, Master nowy na futsalu. Zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie, chociaż, chociaż wielkie mam nadzieję, że nam dobrze pójdzie, to nie wypada o sobie dobrze mówić.
No, w każdym razie na R S-ie bardzo znane postacie. Bless, Master, Garibaldi, Matt.
Tak mogę powiedzieć, żebyście się nas bali.
<laughs> Tak, nie ma się czego bać.
Następną reprezentacją jest reprezentacja, jest drużyna Rosji.
<laughs> Kapitanem reprezentacji Rosji jest Pasza, dalej jest Oskar, N cztery R Mul, nie wiem jak to czytać, Dave i Kuchar dziewięćdziesiąt.
Gracze z futsala, również znani, popularni. Oskar też, Eresowicz. Mogę powiedzieć Pasza. Dużo, dużo na publika spędzają sporo czasu, na pewno ograni są z mapą, więc nie będzie dla nich to nowe wyzwanie jakieś. Jest na przykład do San Marino. Ciężki, ciężki zespół, na pewno coś tu namieszają.
Tak jak powiedział już Bless, z mapą są ograni, nazwiska znane, więc no mogą, mogą powojować tutaj. Nawet o górną część tabeli.
Rosja na mistrza.
A więc przechodzimy do następnej reprezentacji, która trafi do grupy B. Tą reprezentacją jest Portugalia.
Kapitanem reprezentacji Portugalii jest oczywiście Kupson, dalej Gamer, Rift, Night by Night i R A. Zawodnicy dość znani, Kupson, Rift, Gamer. Często widują na publikach.
Chwilę obecni mistrzowie, mistrzowie ligi Futhax.
Obecni mistrzowie dokładnie, więc no mogą tutaj naprawdę wysoko zajść. No i na pewno są też faworytami. Co myślisz, Bez?
Zawodnicy tęczowych rumaków. Na pewno, na pewno, no. Na pewno, na pewno coś będą walczyć tutaj o, o, ten, o mistrzowski tytuł.
Następną reprezentacją, która zostaje wylosowana
Pozostałych zespołów.
z pozostałych zespołów, jest Polska, którą pozdrawiam.
Max zawodnik polski, tak. Zgadza się.
Opowiadajcie, panowie.
Zawodnicy Polski. Kilka mam jakieś flagi mam na stronie.
Więc tak, kapitanem Polski jest Ricardo, Ricardinho, przepraszam. Ale jest Rafi, Lewusek i Mac, który właśnie nam udostępnia tutaj ekran i jest współkomentatorem. Zawodnicy na pewno znani. Ricardinho, Lewusek, Mac. Na pewno, na pewno na bandach grali. Znają mapę dobrze. Myślę, że myślę, że zajdą daleko. I mogą powojować naprawdę na górze tabeli. To jest już ostatnia wylosowana drużyna, prawda?
Zobaczymy, czy
Przedostatnia, teraz ostatnia reprezentacja.
prezentować Polskę.
No, czyli pozostaje nam Słowacja i trafia jako ostatnia do grupy B.
Nie pokazuje mi tutaj tych grup, nie wiem czemu. Czarny ekran mam na Steamie.
Więc Słowacja. Kapitanem jest Emnes. Emnes, który chyba wszędzie zakłada kluby i reprezentacje tak naprawdę. Dalej mamy Sportomena.
W trenowaniu, w trenowaniu na pewno ma y, doświadczenie co do trenerki.
Tak. Dokładnie. Dalej mamy Sportomena. Znany jest on też na wielu forach.
Drużyna, która na pewno będzie grała liczne sparingi.
Dokładnie Gambit i Ark.
Jak to z M S-em bywa.
No ci dwaj ostatni mniej znani, ale no właśnie Emnes i Sportomen. No Emnes nie błyszczy jakimś skillem. Sportomen w sumie nie jest zły, jest dobry. No zobaczymy, ale w każdym razie nie wróżę tej drużynie jakiejś przyszłości.
Nie, niejednokrotny mistrz R S F.
To też prawda.
Gambit też nowy, nowy widzę, nowy gracz. Ładnie, całkiem, całkiem dobrze się prezentuje.
Tak więc to już była ostatnia drużyna wylosowana.
Kurczę, nie, nie mam tych grup, nie mam, mam czarny ekran na Steamie, a chciałbym podsumować grupy. Na pewno wiem, że w San Marino, jak moja drużyna na pewno nie będzie miała łatwo ze Szwecją, Niemcami w grupie, jak tam widziałem do tej pory.
I Włochy.
Na pewno no mogę powiedzieć, że dla mnie grupa śmierci, no.
Tak, natomiast grupa A no też nie jest jakaś, jakaś gorsza. No, Hiszpania, Rosja,
Polska.
Polska, dokładnie.
Polska, tak jest.
Na pewno też nawołują bardzo. Wiesz, tak jak mówisz, też właśnie nie widzę wszystkich y, wszystkich y, reprezentacji, właśnie nie mogę ich przeczytać.
Nie wiem, mam czarny ekran, to nie mogę.
Nie, nie, nie wiem, co się może dziać.
Czarny ekran. O, już właśnie, nie.
Wszystko powinno być dobrze. U mnie na podglądzie streama do O B S jest wszystko tak, tak jak się należy.
Indywidualny problem, nie wiem. Może na hitboxie będzie lepiej. Na pewno jako trener drużyny San Marino będę celował w awans z grupy. Na, na nic więcej na razie się nie przygotowujemy. Chcemy tylko wyjść z grupy, potem będziemy dalej w fazie pucharowej myśleć. Nie, łatwo nie będzie. Chciałem jeszcze tylko przypomnieć, że do jutro, dzisiaj może jeszcze nawet jutro, rozlosujemy kolejki, już będzie można spokojnie rozgrywać mecze grupowe.
No i myślę, że na tym zakończymy ten stream.
Chciałbym jeszcze pozdrowić Mado, bo on mnie o to prosił. <laughs>
<laughs> No to nic, ja, ja bardzo dziękuję Blesowi, że poświęcił trochę czasu dla nas. Jak i Kanonierowi, bardzo dobremu Real Soccerowcowi, czy jak to się tam odmienia.
No, player.
Nie wiem, czy bardzo dobremu, ale na pewno dziękuję. <laughs>
Błyszczy.
Tak.
<laughs>
Miłego wieczoru, a ci co mają ferie, to sobie miejcie te ferie, ja skończyłem.
No mi się, mi się zaczęły właściwie.
No ja właśnie też kończę.
No więc w każdym razie skorzystam i dziękuję. <laughs>
<laughs> No to nic, to życzę wszystkim spokojnego wieczoru, miłego, żeby Barcelona dzisiaj wygrała, Legia zaczęła grać, to też żeby Legia wygrała.
Ja również dziękuję wszystkim słuchaczom.
Również dziękuję i się żegnam. Miłego wieczoru.
Również się żegnam, dziękuję.
No to do widzenia.